Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku, moi kochani, kolejna dawka nowych kart do kolekcji. Przyszły paczuszki kolejne. Zaczniemy od lewej strony, tam od góry. Chciałbym podziękować tutaj za super wymiankę z Jakubem. Wysłałem karty lewego jemu, a on do mnie wysłał, moi kochani, popatrzcie, dwie karty Platinum z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia trzy, Messi do dziewięćdziesięciu dziewięciu, numer siedem, mój ulubiony numer, i Neymar do dwudziestu pięciu, numer czternaście. Czyli kolejne dwie karty lądują w kolekcji, już tylko siedem brakuje do zakończenia, do zebrania wszystkich trzydziestu zawodników. Także super, dzięki Jakub za fajną wymiankę. Myślę, że to nie nasza ostatnia. Oprócz tego jeszcze dostałem od Kuby tutaj jakieś karty dodatkowe. Jakub Moder, karta Rookie z tym zawodnikiem. Następnie Robert Lewandowski i tutaj mamy jeszcze raz Roberta Lewandowskiego na takiej karcie z jakiegoś brawa. Także dzięki jeszcze raz, Jakub, za wymiankę. Następnie kolejna wymianka z Danielem i przyszły do mnie dwie karty. Brakująca karta Grimaldo X-Chrome z Extra, Topps Match Attax Extra i limitka Luisa Diaza, bo miałem ją, ale uszkodzona była, trzy sztuki i wszystkie miały rogi uszkodzone, więc chciałem mieć w idealnym stanie, dlatego wymieniłem się jeszcze i mamy dwie karty z kolekcji Topps Match Attax Extra. Także dzięki, Daniel, za wymiankę. Trzecia przesyłeczka to również wymianka ze Sławkiem i tutaj chciałbym podziękować właśnie Sławkowi też za Azpilicuetę. Jest to przedostatnia brakująca moja limitka z Kataru. Na ten moment został już tylko Koulibaly, ten najdroższy, najrzadszy, którego no raczej wątpię, że będę miał, bo nie dość, że cena to około dwa tysiące złotych, to nie ma tej karty, po prostu nigdzie nie ma, żeby nawet ją kupić. A druga to wcześniejsza już yy, wymianka, już żeśmy sobie wcześniej umówili, że ja wysyłam Leao z Milanu, a on Armaniego. No niestety yy, w międzyczasie dużo się zmieniło, ja potrafiałem już tego zawodnika, ale nie ma sprawy, wiem, że dużo osób potrzebuje, więc jak ktoś chce, to piszcie. Mam ją, jak widzicie, na powtóreczce. Także to jest nowa karta do kolekcji Azpilicueta, limitka z Kataru. Jeszcze raz dzięki, Sławku, za wymiankę. No i kolejna przesyłeczka, tym razem to już był zakup. Tutaj chciałbym podziękować za paczuszkę Grzesiowi i powiem Wam, nie wiem, co tak dokładnie jest w środku, jak wyglądają te karty. Sezon dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. No zobaczymy. Otworzymy sobie teraz, bo jestem mega ciekaw, z czym się to je, jak to wygląda, ile jest w ogóle kart, ile saszetek. Taki malutki boksik. I mamy saszetki z Milanu, z mojego ukochanego klubu. Oczywiście nie mogłem przegapić takiej okazji, żeby nie zakupić sobie takiego boksa. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć, a tu pewnie będzie też dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak jest. osiemnaście saszetek. Nie wiem, czy tutaj gdzieś jest jakaś checklista. No, jestem też ciekaw, czy jest album na te karty, czy po prostu tylko wyszły saszetki z kartami. Ok. Sezon dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Tutaj cena jest za saszetkę niecałe cztery euro. I ile my tutaj mamy kart w tej kolekcji? Chyba trzydzieści pięć z tego, co tutaj doczytałem. Totale di trzydzieści pięć. Ok. Lecimy, otwieramy i sprawdzamy, jak wyglądają karty. No proszę, nawet są sygnatury na nich. Oczywiście nie oryginalne, tylko maszynowo zrobione. Riccardo Montolivo. I na odwrocie jest logo Milanu. Następnie Bojan Krkić. Wszystkie mają tak, wszystkie tak samo z tyłu wyglądają. Nigel de Jong. Kevin Constant. I tutaj mamy taką książeczkę. I tu chyba są wszystkie karty. dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i siedem specjalnych. No więc zobaczymy, czy uda się trafić wszystkie, czy coś będzie brakować. Cztery już są. Teraz kolejne cztery.
Antonio Nocerino. Następnie Robinho. Sulej Muntari. Christian Abbiati. No i ta sama książeczka. Ponownie powtóreczka Nigel de Jong. Mathieu Flamini. No proszę, mamy naszego rodaka Bartosz Salamon, który teraz gra w Lechu, a ostatnio nawet w reprezentacji rozegrał mecz. No i to chyba będzie ta specjalna. Massimo Ambrosini. Tutaj mamy świeciaka. Ok, może ja to tutaj przesunę wszystko i zrobimy sobie miejsce na te karty, żeby sprawdzać, czy wszystkie wpadły, każda inna. Tutaj na razie mamy tylko jedną powtóreczkę, Nigel de Jong. Ok. I tutaj jest powtórka Nigel de Jong. To sobie go położymy na nim. I tu jest pierwsza specjalna. Ok. Lecimy dalej. No bo skoro jest osiemnaście saszetek razy cztery, no to powinniśmy zebrać cały komplecik. Massimo Ambrosini. I tej karty nie ma, bo jest inny Massimo Ambrosini, ta karta specjalna. Christian Zapata. Następnie Gabriel. Mario Yepes. Zlatan Ibrahimowicz też powinien tutaj być w tej kolekcji. Christian Zaccardo. Mario Yepes to jest powtórka. I druga specjalna Stefan El Shaarawy. Luca Antonini. No, jak to tutaj teraz wygląda? Mamy trzy, trzy, siedem, czternaście, szesnaście plus dwa, osiemnaście różnych kart. Kevin Prince Boateng. Filip Mexes.
Stefan El Shaarawy. Tej karty jeszcze nie miałem, bo jest specjalna. I trzecia specjalna Kevin Prince Boateng. No, czyli zbliżamy się powoli do kompletnej kolekcji. Ronaldinho chyba też powinien być, z tego co pamiętam. Sulej Muntari. To już jest powtórka. Giampaolo Pazzini. Bojan Krkić. To jest powtórka. Didac Villa. Czyli mamy trzy, trzy, siedem, dwadzieścia jeden zwykłych i trzy specjalne. Robinho. No już był. Gdzieś tutaj był Robinho. Tutaj. Antonio Nocerino też powtóreczka. Didac Villa. Powtórka. I Baye Jang. To jest czwarta świecąca. Gabriel, powtóreczka. Mexes, też powtórka. Daniele Bonera, to jest nowa karta. Riccardo Montolivo, powtórka. Luca Antonini, powtóreczka. Gdzie go mamy? Tutaj. Bayern Jang, to jest nowa. Christian Abbiati i Mattia De Sciglio, czyli piąta świecąca. Brakują jeszcze dwie. Dwie albo trzy. Muszę zaraz sprawdzić, jak to tutaj było. Zaraz popatrzymy. Bojan Krkić. Powtóreczka. To już jest trzecia ta sama karta. Kevin Constant. I mamy Riccardo Montolivo. Szósta specjalna. Christian Zaccardo. Też już był. Christian Zaccardo, gdzie on jest? Tutaj. No, coraz mniej tych saszetek.
Ignacio Abate. To jest też nowa karta. Już nie ma miejsca, ale gdzieś musimy tutaj zrobić. Pazzini. Muntari. I znowu Pazzini. No to, to akurat było słabe. W jednej saszetce ci sami zawodnicy. Muntari. Bakaye Traoré. I to też jest nowa. I kolejna nowa. Marco Amelia. Abbiati. No jak to wygląda? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Czyli jeszcze chyba dwie brakują bazóweczki. Salamon ponownie. Antonio Nocerino. Gdzie mamy Nocerino? Tutaj. Nigel de Jong. Mathieu Flamini. Ile nam zostało? Cztery saszetki. Bonera. Mario Yepes. Luca Antonini. De Sciglio. I jego chyba jeszcze nie było na tej zwykłej, bazowej karcie. Na pewno jeszcze jeden świeciak jest potrzebny. Didac Villa, Bojan Krkić, Mattia De Sciglio i Robinho. Dwie saszetki do końca. Zaccardo, Nocerino, Amelia, Gabriel. No i czyżby tutaj była ta ostatnia żółta? Chyba jednak nie. Mario Balotelli. No nie było go jeszcze do tej pory. Giampaolo Pazzini. Gdzie mamy Pazziniego?
Nie mogę w tym, a tutaj na dole. Nigel de Jong i Christian Zapata. A więc, moi kochani, no tak to wygląda. Wszystkie saszetki otworzone. Nie wiem, czy już mam komplecik, czy coś brakuje, więc będę oczywiście porównywał z innymi, bo kilka osób też to zakupiło, więc jeżeli coś mi będzie tutaj jeszcze brakować, to oczywiście wymienię się chętnie. No i co? Jestem ciekaw opinii odnośnie tej kolekcji z Milanu sezonu dwanaście trzynaście. Dajcie znać, jak Wam się podoba ta kolekcja. No i oczywiście, co myślicie o pozostałych kartach, które do mnie przyszły. Ok, moi kochani, to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!